Za ten czas, co ubiję jedną kryśkę, to ty ubijesz cztery.
No, ten zależy na czasie. Tylko zrobić tę misję i z bani.
No ja se tam, wiesz, zresztą sobie już potem poradzę, tylko kurde, nie chcę mi się męczyć, bo to bym się musiał z trzy dni męczyć na tym deka.
Nie no. Z twoim kontem to z dwie godziny. Może z półtorej.
No ale to chyba bez przerwy. No, bez przerwy to by siadło. A tą alfę też zacząłem robić.
No tak.
Nie wiem, czy, czy przeczytałeś.
Jak wrażenia?
No spoko, tylko też myślałem, że mi ręka odpadnie. Wszedłem, myślałem, że zrobię sobie w godzinę, nie? <laughs>
Nie no, gdzie?
Chłopie, przeszedłem półtorej godziny ponad grałem i doszedłem do fali, gdzie będę miał teraz deka.
No troszkę będziesz to robił, no. Chyba że będziesz walić z lepszej amunicji i sobie dasz ulepszacze do laserów.
No, myślałem o ulepszaczach, tak samo jak wiesz co, będę chyba cisnął, bo mam pięćdziesiąt sześć tysięcy dwójki.
Nie no, korzystaj, korzystaj, nie żałuj.
Bo jak jest możliwość, no to czemu nie? I tak tam za wrota się chyba coś fajnego dostaje. Uridium chyba i ten i czwórkę chyba, nie?
Tak, tak, białko i urkę. No i tam jakieś tam pierdoły.
No, także. A te, te, te pięćdziesiąt sześć koła to mi wpadło, jak władowałem te trzydzieści tysięcy Uridium w wrota w niedzielę. I tak w sumie...
Ja się, to, się tak tylko zastanawiam, czy w twoim wypadku to ci się opłaca po prostu urkę dawać na wrota, czy nie lepiej ci po prostu zbierać palkę.
No ale to kurwa, musiałbym sobie bota chyba na palkę odpalić.
No, możesz, no.
<laughs> No właśnie. Tak to by mnie przecież też chuj szczeli, jakby mi tak przyszło cały czas tą palkę zbierać.
No tak, myślisz, że jak, jak ja zaczynam.
No ja też na pierwszym koncie przecież palkę cisnąłem twardo.
Każdy musi przez to przejść, niestety.
No. A tu widzisz te kurde, widziałem wszyscy na te kopie botach, jak wszedłem wczoraj, chłopie, na Dark Orbit i poleciałem, chłopie, na pierwszą galę, to się aż przeraziłem, że chłopie bot na bocie.
No. No na dwa cztery za dużo botów, cały czas te same osoby.
Tak. I chłopie, dajże spokój, nie? I sobie myślę, kurwa, też bym tak chciał, przydałoby mi się trochę darmowego Uridium, nie?
No ja cisnę na bocie ten, no właśnie z Mrocznym, z Peterką. Bo inaczej to byśmy odeszli od tej gry, a tak to się bota puszcza, on na dwa siedem, ja na dwa pięć albo na odwrót, no i po prostu się robi za urkę wszystko tak naprawdę.
No i właśnie o tym mówię, nie? A ja kurde, widzisz, chciałem go pobrać, to nie dam rady, bo żeby jedyna strona do pobrania tego, to widziałem, że jest tylko na Discordzie.
Kurwa mać chłop lata. Eee, poczekaj, muszę bać.
Nie żałuj se, ja tutaj Kryśkę biję.
Co za lud, co za człowiek, no nie da, nie da polatać. Kolejny jakiś wylot.
Wiesz, pewnie rodzice doładowali przelew. A no jest tu kurwa i mnie, i ciśnie mnie już, kurwa.
No właśnie, no jest, lecę za nim, ale no.
I chuj, a już se kończyłem Kryśkę. Ech, kurwa mać.
No to wiesz.
Fatalnie.
Dobra, leży.
No ja też. <laughs> I tam, nie wiem, wy też z Discorda pobieraliście?
No my teraz tylko cały czas na Discordzie siedzimy. Od kiedy to jest tamten pad, no to tylko tutaj ten Discord, Discord i jeszcze raz Discord.
Kurwa. Powiem ci, przydałby mi się bardzo taki zastrzyk Uridium. A tu widzisz, tak ci mówię.
A to tylko bot.
No nie tylko, aż. Ile ci tak za nockę zapierdoli?
Za nockę, sto koła.
A no to człowieku.
Tylko że i tak, to sto koła to, to jest mało. Teraz właśnie wyjebałem z samego rana z trzysta tysięcy właśnie na peta. To jest przejebane właśnie, że na takiej ilości urki to to jest nic.
Ale ty przecież peta masz chyba kupionego, nie?
Tak, tak, ja mam kupionego, chodzi, że go ulepszyłem, bo dawno się nim nie zajmowałem. Pakowałem mu po prostu te moduły na zwiększenie zasięgu i wiesz, teraz lata po całej mapie. I każ- każdego moba mogę znaleźć.
Co ty gadasz?
Bez żadnego problemu.
Radar on ma?
No tak, tak, radar. Dlatego ja tak szybko znajduję te duże kryśki i je ubijam.
A.
Ja mam, za, ja mam zasięg na całej mapie, wiem co, ten, co gdzie jest.
A no to pozazdrościć. <laughs> Nie dałbyś mi rady jakoś tego bota podrzucić?
Nie da rady, no. Każdy ma swojego.
Jak każdy ma swojego.
No ty też masz przecież swojego peta.
Bota, mówię.
A, bota, Boże, sorry. E, mi chodziło cały czas o peta.
To peta to nie, to peta mam swojego, ale też jest sobie taki upośledzony, że ja pierdolę.
A ja bota, kurwa, sorry, pojebało mi się.
Spoko, spoko.
Bot to tylko bije. Dla niego to... Na bota to tylko ten podstawowa amunicja sobie lata przez cały ten dzień czy nam noc i jest okej.
No ale wiesz, to trzeba też tego bota mieć, a tak jak ci mówię, nie mam możliwości w ogóle go pobrać. I mam lipę. No kurwa mać!
Znowu? Gdzie on jest? No tam.
U dołu.
Ej, będę go tak ganiał teraz, kurwa, dopóki sobie nie odpuści.
Co za frajer. Zaś dwa osiem, bo mi urki szkoda, nie kupiłem premium.
Niewitka, hop, hop, hop. Dobra, muszę znaleźć skurwysyna.
Jedziesz z nim tam twardo. Ja cały czas licytuję, kurwa, te L F trójki.
Jeszcze nie masz fulla?
No za co? Jak chłopie tutaj przypierdalają po trzydzieści milionów nieraz.
Kurde, myślałem, że już dawno masz, bo w sumie cały czas jak jest tylko okazja, to ci przelewam.
No to w sumie mi przelałeś teraz sto dwadzieścia milionów, nie?
No właśnie.
No, no to poszło o generatory, a wszystko. Brakuje mi, mam tak, mam w dronach, mam wszystkie irysy, mam we wszystkich irysach już L F trójkę i na statku mam trzy L F trójki.
No no to okej, no dobra, to za dwa dni, za dwa dni znowu będę mógł zrobić kolejny przelew, to dostaniesz, ale no.
To nie, nie... No, no nie, nie ma źle, nie?
Myślałem, że to ci szybciej poszło.
No, no, no nie ma, nie, nie, nie przyspieszę. O. Teraz widzisz, kurwa, dałem sobie sześć i pół miliona, gościu wparował, chłopie, i daje dwanaście i pół. No. A ja mam akurat jedenaście sześćset, no i chuj. jedenaście osiemset.
O, będziesz moim przynętą, dobra.
<laughs> Dzięki.
Bo, bo nie mogę go kurwa znaleźć, no.
A ty jesteś pode mną?
Tak, tak, jestem na niewidce.
No ja mogę się założyć, że zacznę coś bić i skurwysyn mi tutaj zaraz wyjdzie. Jest tu.
Gdzie?
Nade mną, przy kamieniu.
A, a to inny, dobra.
Ale ten, widzisz, nie wystartował od razu, bo tamten to momentalnie.
A nie, to jest inny jeszcze. Ten bije po dwieście k, to temu nie dam rady. To jest inna kategoria wagowa.
Ale widzisz, miał, miał mnie w chuju.
W ogóle usuń tego typka z tego, z tego dwa sześć.
Jak to się robi się?
X masz taki na, w grupie i klikasz X i na niego i gotowe.
A co on to w ogóle robił w tej grupie?
Znaczy ja go zaprosiłem, bo też bił duże kryśki, a to zawsze trochę szybciej jest.
No ale został na dwa sześć to... Na dwa sześć mam ubić chyba tylko pięć jeszcze, to chuj tam z nim.
A, czyli jednak masz na danych mapach kupić.
Ale tylko to nie, bo to jedną misję co kończyłem, wiesz? Tam ona była... Gdzie to jest? Yy, na dwa sześć ubij pięć protegitów i, i dziesięć kubików. Yy, kurwa, dziesięć deka.
Dobra, zróbmy to na szybkości.
Ty to widzę się już nie pierdolisz w tańcu.
Znaczy nie chcę zmieniać konfy na alieny, bo jak znowu jakiś typek wyleci, no to chcesz być przygotowany.
O, to szukamy deka. Czekaj, ja sobie zmienię konfę. Bo coś ich wolno lata.
A, chyba widziałem typa.
Oj.
A, to jest ten.
O, kurwa.
O, ubije mnie, bo go wkurwiłem ostatnio, tak.
<laughs> Pomógłbym ci, ale miałbym mnie na strzała.
Nie, nie zaatakował.
To ci mówię, że koło mnie też przeleciał przed chwilą i też mnie miał w chuju.
Znaczy oni szukają kogoś innego w takim razie. Ja go zacząłem bić, ale niepotrzebnie. Oni może szukają tego właśnie drugiego, tego białasa.
No może. Ja mam tu...
No tak to już by mnie zaczęli napierdalać, bo oni widziałem, że byli w grupie i z naszej firmy i on. I, i tylko czekał aż ten, aż mnie zaatakuje, żeby mnie ujebać w sekundę.
<laughs>
Ale nie ten, ale jednak
Odpuścił?
coś na szepci piszą? Nie.
Ło kurwa. Cały czas jak słyszę tą białkę, to patrzę się, czy ktoś mnie nie, mnie nie napierdala.
Hmm.
Takie już zrazy są, nie? Zawsze ktoś jak wjedzie, to albo z żylety, albo z białki.
Nie, no to, no wiadomo.
Ja jak wczoraj, chłopie, zrobiłem gościowi dojazd, ale byliśmy tak kurwa wyrównani, że zostało nam obydwum stary po chyba dziesięć tysięcy życia. I koniec, koniec końców miał, miał konfigurację lepszą do spierdalania do, ode mnie.
O jedyny.
Pewnie miał na dronach te generatory. Bo chłopie, docisnęliśmy się, ci mówię, do samisieńkiego zera żeśmy się ścisnęli. I już mówię, brakło mi może sekundy dwóch, żebym go pierdolnął, bo żyletę już włączyłem.
Hmm.
Ale chłopie był za daleko i napisało mi, że twój przeciwnik jest za daleko. A zanim go doleciałem na portalu, to się mu strefa włączyła. Nagrałem to, jak mu zrobiłem dojazd. Chcesz, to ci podeślę filmik, śmiesznie wyszło.
Możesz potem podesłać. Tylko właśnie nie wiem gdzie.
No to kanał gdzieś ci na ten, na YouTubie puszczę, albo se wpiszesz.
No dobra, dobra.
Nagrywam se tam z gier i tak dalej, chuje moje dzikie węże. Kurde, same małe kryśki. O, jest. O, masz wolną? O, nie masz. Bo, bo są dwie koło mnie.
Lecę, lecę.
O, i trzecia się za tobą pojawiła.
Dobra, gitara.
To stójmy w miejscu. Ja se zmienię konfę, niech mnie napierdala.
Już myślał, że nam weźmie. Co to są za drony, ty?
Takie drony.
Te co on ma? Co to kurwa było?
Nie, nie przyjrzałem się. Może miał demony, nie wiem.
Jak takie dziadostwa mieć? Albo takie coś jak ty?
A to... A, ten, a to są kosmetyczne, moje nic nie dają, to tylko ten. Ja zakrywam swoje irysy, żeby przeciwnik nie wiedział, co tam mam. To jest tylko kosmetyka.
A jak to zrobiłeś?
Znaczy to ze skrzynek wypada. To...
Aha. Mi wypadł na razie jakiś projekt Zeusa czy coś ze skrzynki.
A, no to dobrze, to, to jest ten. To, to jest dziewiąty dron. Dziesiąty. Najtrudniejszy.
Kurwa mać. Jak widzę te kopie statki i to wszystko inne, to mnie aż opie przeraża, że ja z takim dalej tym płonącym gównem latam. <laughs>
Wiesz co, jakbyś miał bota, to byś szybko wy, wyszedł na prostą, bo na przykład ten mroczny, on tak samo jakoś nie miał dobrego konta, on tak naprawdę wszystko od zera prawie, że i zrobiliśmy to, nie wiem, w miesiąc? Teraz on, i wiesz, widzisz jak on teraz wygląda.
No, no to ja teraz mam miesiąc gram i też od zera, no i widzisz jakie mam. Na razie mam full irysów i, i tam generatory, nie?
No brak, brakuje, brakuje tutaj bota tylko, szczerze, żeby ci chociaż trochę latał i tyle.
No.
Albo, albo znaczy nawet, nawet nie to, ty po prostu potrzebujesz ten kredek, żeby mieć tą podstawkę. Jak będziesz starą elitą, to już byłoby lepiej.
No ale do starej elity to mi brakuje tylko L F trójek.
Ale to zawsze coś, bo jakbyś już miał full L F trójki i byś miał bota, to ci latać, na przykład na pierwszej gali. I sobie tak farmił.
No teraz też już by dał radę. Jakbym se poszedł no takie dwa cztery i siadnął.
A ile? Poczekaj, po ile ty bijesz z jedynki?
No po pięć koła. Po pięć i pół, po sześć.
No dobra, może być. Może być.
Takie widzisz lordiaki i te, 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 te chuje muje Simony to już ściągam na strzała.
Dobra, bij coś, mam cztery kryśki duże.
Co?
Mam cztery duże kryśki, bij coś. A, tutaj jesteś, dobra.
No. Co się będę szlajał. O kurwa, ale mnie zjechały.
Dobra, ale co na kamyk się wleczy.
O skurwysyny.
Ci zostało. Żebyśmy za-, zaraz polecieli na dwa sześć i dokończyli tamtą.
To czekaj, już ci mówię, sprawdzam. Tu mi zostały cztery i sześć, to dziesięć.
dziesięć na tej, tak? Na dwa siedem.
dziesięć na ty, no.
Dobra.
Kurwa, ale ci też kosmicznie idzie szybko. Dobra, przeklepany. I c- coś ci zjechało strasznie.
No, tam tylko na chwilę. To nie wiem, pootwieram sobie skrzynkę.
No te bossy krystaliony to ile bijesz? Długo czy nie?
No te bossy trzy, jak ci ten, no to szybko. Akurat trafiłeś na najlepszy moment, bo mam Saprom teraz w laserach.
<laughs> Aha, spierdoliłem ci akcję mieć na P V P lecieć, co?
No miałem, ale no trudno, no. Też w sumie liczę na to, żeby już wystrzelać ten Saprom, bo chcę sobie ten milion złotka zrobić w laserach.
Milion?
No, będę po prostu przesyłał sobie za urkę od razu.
A, cwaniaczku.
No to no. Chociaż skill up i tak ledwo co wyrabia.
Ty, no ja ci powiem, pierdolnąłem Skylaba i już praktycznie mam całego na osiemnasty poziom.
A no to dobra, to zajebiście akurat.
Bo jedyne co właśnie robiłem, to wchodziłem codziennie i tam ulepszałem, nie?
No to dobrze, dobrze. Dobrze, że tego ten nie, nie za, ten za nie nadbałeś. Boże, le, nie umiem mówić.
<laughs> Zdarza się. No, ale w każdym bądź razie to z tym sobie cisnąłem. I z tymi wrotami cisnąłem. Ten alf, no, betę będę też zaraz miał, brakuje mi trzech części. Także jak sobie myślę, skończę alfę i betę, to będzie już elegancko.
No na pewno będziesz miał, a ten, troszkę tego Iridium.
No, wpierdolę sobie to wtedy chyba wszystko w profil pilota, wiesz?
Akurat to nie powinieneś profil pilota to dawać.
Czemu?
No bo z, za zety się dostaje C D D.
No ale to powiedz mi to, w co ja będę miał pakować zaraz? Jak?
Tą urkę to to powinieneś sobie na razie zostawić. Ja bym ci...
Ale na co?
Na co?
Ani designu nie kupię innego za Uridium.
Nie, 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 to nawet nie chodzi o design.
Ani L F trójek nie kupię.
Ale projekt to broń Boże. U-, urka to by ci się przydała do ulepszenia po prostu ten... Yy, generatorów albo inny taki pierdół. Musiałbym zobaczyć po prostu, co ty masz na tym swoim koncie i bym ci dał cel. Bo to nie ma sensu, żebyś kupował C D D, kiedy ty naprawdę tak naprawdę, Boże, tak naprawdę za Z będziesz dostał sto C D D za każde ukończenie.
To jest lepsze, bo jeszcze dostajesz wtedy urkę i inne rzeczy.
No ale za, jak ja Zetę ukończę?
Zeta jest najprostszym, y, są pro-, najprostszy, najprostszymi wrotami w całej grze. Jeszcze od alfy.
To, to czemu? I to, co? Jak to?
No, bo każda fala liczy po pięć mobów, one są bardzo łatwe i na dwie przedostatnie fale to są takie jakby bossy, takie klocki.
A składa się ją normalnie tak jak, jak wszystkie inne, czy co?
Tak, tylko że ona potrzebuje stu jedenastu części.
O kurwa, to ja chyba nie mam ani jednej.
I przy okazji byś hawoki sobie dropił, żebyś mieć, e, ten, żeby większy damage mieć.
O Jezu, to widzę, że musiałbym się bardziej w Dark Orbit zagłębić.
No.
Bo szczerze mówiąc, na razie to nie wiem nic. No, myślałem właśnie, żeby na początku se zrobić, tak jak mówiłeś, tą starą elitę, nie?
No to jest na, na razie do tego dąż, a urkę to ja na twoim miejscu bym po prostu zostawił i bym po prostu... E, potem, bo ja nie pamiętam jak ja to, jak, od czego ja zacząłem, na co ja urkę przeznaczam po prostu.
No ale to w profilu pilota by też coś pasowało mieć, chociażby, żeby tą bańkę była, nie?
Znaczy mówię, to i tak prędzej czy później będziesz miał, ale za zetę. Bo nie dość, żebyś dostawał od razu za zetę klucze zielone pięćdziesiąt sztuk, sto C D D, urkę, możliwość na hawoka plus od, od cholery doświadczenie i poważenie, no to wiesz. To ci więcej da niż na przykład takie ręczne wbijanie tego C D D.
Hmm.
I punktów umiejętności pilota. Poza tym to ci i tak dużo nie da, bo to ma za mały jakby damage. Pakujesz to, będziesz miał bańkę, ale to tam wiesz, to masz sto dwadzieścia tysięcy osłony, to ile ci tam da procentowo? Też bardzo mało.
Ej, sto czterdzieści cztery tysiące mam.
No dobra, sto czterdzieści.
No, cztery. Dobra, jedna misja pękła.
sześć dawaj.
Co?
To na dwa sześć dawaj i zrobimy tamte jeszcze kryśki.
Ale to jedna pękła. <laughs> Jeszcze cztery tu.
A jeszcze cztery to, no dobra.